Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Jan Krzysztof Ardanowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister rolnictwa i szef Prezydenckiej Rady do Spraw Rolnictwa i Obszarów Wiejskich. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, witam.
Panie ministrze, czy otrzymał pan od premiera już zaproszenie do współpracy w nowym gabinecie, w tym, który ma się teraz stworzyć w ciągu najbliższych dni?
Nie, nikt ze mną na ten temat nie rozmawiał. To jest osobista decyzja pana premiera, on jest upoważniony, więc jak sądzę, zaproponuje dobrych kandydatów.
Aha.
Widocznie ja się w tym nie mieszczę.
Panie ministrze, a może pan partyjnie został wyznaczony na odcinek rozmów z P S L-em, bo z racji zajmowania się rolnictwem ma pan no, kontakty bliskie z politykami tej formacji, która ma być waszym przyszłym koalicjantem. Coś na ten temat panu ministrowi wiadomo o jakichś rozmowach z P S L-em?
Nie, nie, również nikt na ten temat ze mną nie rozmawiał. Ja mam dość spokojne podejście do tego, co się dzieje. Wie pan, przejmowanie władzy nigdzie nie odbywa się w sposób jakiś taki yy, bardzo zgodny.
Mhm.
W innych krajach również są problemy z tym związane. Czasami to są nawet maratony wielomiesięczne. W Polsce nie dzieje się nic nadzwyczajnego. Ja zdaję sobie sprawę, że jeszcze kurz bitewny nie opadł, emocje tam we wszystkich buzują. Natomiast y, nic nie dzieje się takiego, co by polecało przyspieszać y, pewne procedury.
Mhm.
Państwo jest zarządzane, funkcjonują zobowiązania państwa wobec obywateli, system emerytalny, y, wojsko jest dowodzone, trwają wypłaty choćby środków dla rolników. Nie dzieje się nic takiego, co by zmuszało do jakichś bardzo szybkich, nadzwyczajnych działań.
Mhm.
Spokojnie, niech to wszystko się przetoczy. Jeżeli Morawieckiemu próba stworzenia rządu się nie uda, deklaracje opozycji obecnej są dość jednoznaczne, to opóźni to wszystko, opóźni, może złe to słowo nawet, o około trzy tygodnie i opozycja będzie miała swój wymarzony rząd. Ja się bardziej martwię, jaki, jaka będzie Polska, jak oni będą tą Polską zarządzali, bo...
Panie ministrze, jeszcze o tym za chwilę porozmawiamy, o tym, jaka będzie Polska pod nową władzą. Tylko jeszcze zapytam, jeżeli chodzi o ten proces no, oddawania władzy przez was. Może premier Mateusz Morawiecki powinien jednak powiedzieć pas w tym momencie, bo jaki ma to sens znowu, panie ministrze, żeby jednak o te nawet dwa, trzy tygodnie, no ale tylko pytanie po co?
Ale tu się nic nadzwyczajnego nie dzieje. Dobrze, ale panie redaktorze, nic nadzwyczajnego się nie dzieje.
Pytanie po co?
Zarzuty do prezydenta, że wskazał przedstawiciela partii, która uzyskała najlepszy wynik.
Mhm.
No nazywamy to zwycięstwem, bo jednak trzydzieści, trzydzieści pięć procent to jest więcej niż trzydzieści jeden procent Platformy, czy tam czternaście z kawałkiem Trzeciej Drogi, czy osiem procent Lewicy.
Ale on może zrezygnować, on może zrezygnować po prostu z tej misji. Mhm.
No więc nie Ewidentnie Prawo i Sprawiedliwość uzyskało najlepszy wynik ze startujących komitetów, co nie jest wcale też takie łatwe po ośmiu latach ciężkich rządów i tego otoczenia bardzo skomplikowanego, i wojna, i pandemia, i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Natomiast y, realnym zwycięzcą jest zawsze ten, który jest w stanie stworzyć koalicję większościową. Natomiast pewien zwyczaj i obyczaj parlamentarny y, do tej pory y, przestrzegany y, mówi o tym, że partia, która, komitet, który uzyskuje najlepszy wynik, ma ofertę sformułowania rządu. Jeżeli mu to nie wyjdzie, no to będzie drugi krok. Już prezydent wtedy jest tylko notariuszem decyzji parlamentu.
Mhm.
Nic nie dzieje się w Polsce takiego, żeby trzeba wszystko przyspieszać.
Czy ja nie twierdzę, że się dzieje coś strasznego, panie ministrze, tylko chodzi mi o to, że Prawo i Sprawiedliwość szans nie ma, pewnie się pan z tym zgodzi, żadnych na stworzenie tego rządu, prawda?
Ale to jest również wskazanie i pewnych założeń programowych, to jest również wskazanie tego, co dla Prawa i Sprawiedliwości jest ważne.
Mhm.
Mam nadzieję, i mówię to również bardzo otwarcie, chociaż to wielu moim kolegom się też nie podoba, że również pan premier, wygłaszając expose, przedstawiając założenia rządu, który zapewne nie powstanie, również powie o tym, co dla Polski na przyszłość jest ważne, jakie są imponderabilia, również może i wskaże, dlaczego przez osiem lat czyniąc tyle dobra, ale również i popełniając błędy, jednak mając wiele atutów w ręku, nie wygraliśmy tych wyborów.
Mhm.
To jest też pewnego rodzaju przedstawienie pewnej wizji Zjednoczonej Prawicy, więc to się musi toczyć.
Mhm.
Ja wiem, że to, że, że opozycji, która chciałaby już natychmiast przejmować te stołki i etaty, bo tylko o tym cały czas rozmawiają, się bardzo śpieszy, ale jeszcze chwilę wytrzymajcie.
Okej. No więc to trzy tygodnie jeszcze mniej więcej to... No rozmawiają też o programie. Podpisali umowę koalicyjną, panie ministrze, i tam przedstawili swój program. Panie ministrze, jak pan na patrzy?
No ale czy, czy znajduje pan tam coś konkretnego w tym programie?
No to prawda, że konkretów jest stosunkowo niewiele, ale...
Wycofywanie się z tych wszystkich ważnych rzeczy, które, które były deklarowane.
Konkretów jest stosunkowo niewiele, ale zawsze lepsze to niż tajna umowa y, koalicyjna, panie ministrze, a w przypadku Prawa i Sprawiedliwości jego koalicjantów to, to umowa koalicyjna była czymś, co tylko wy znaliście, a opinia publiczna nie miała do niej dostępu. Panie ministrze, jak pan patrzy na...
Ale jest pewnego rodzaju, hmm. panie redaktorze, różnica. Formacje te małe, które były związane z PiS-em, szły z jednym programem Prawa i Sprawiedliwości.
To prawda, to była nie do końca koalicja, no to prawda.
Startowały z jednego komitetu Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Program był napisany i można go było sprawdzić. My byliśmy formacją, jesteśmy formacją, która starała się realizować obietnice wyborcze. Natomiast tu były różne komitety. Ja do końca nie wiem, czyj program będzie realizowany.
Mhm.
Czy Lewicy, czy Trzeciej Drogi, choćby P S L-u, który, nie ukrywam, w tej całej menażerii jest mi ten ich, ich założenia, ich postawa jest mi zdecydowanie bliższa.
Panie ministrze, ale niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości tak przedstawiają sytuację, jakby zmiana władzy była dla Polski no, jakąś niewyobrażalną tragedią, katastrofą, jakby była pogrzebaniem szans na rozwój, perspektywa utraty suwerenności w kontekście zmian w Unii Europejskiej. Czy pan minister też tak Ostro to widzi, czy zdaniem pana ministra po prostu zmiana pewnie mniej korzystna z pana perspektywy, ale to nie jest dramat.
Wie pan, ja myślę, że ja myślę, że reakcja moich kolegów również wynika z przekonania, że czyniąc tyle dobrego dla Polski przez osiem lat, w sposób naturalny powinniśmy te wybory wygrać. Okazało się, że suweren zadecydował inaczej. Ja bym patrzył na to z dwóch poziomów. Jedno, wizja rozwojowa Polski i obawiam się, czy y, opozycja, której programu do końca nie znamy, która będzie za chwilę tworzyła rząd, nie zacznie wycofywać się z tych ważnych y, programów dla Polski. Już słyszę o tym, że y, ma być redukowana armia. To jest w ogóle ogromna nieodpowiedzialność. Słyszę o tym, że wielkie programy cywilizacyjne, takie jak układ komunikacyjny związany z Centralnym Portem w Baranowie, to przecież jest również sieć kolejowa, to wszystko ma być wstrzymane, wstrzymana rozbudowa portów w Polsce. To są działania niebezpieczne. Również nie ukrywałem nigdy, że mam wielkie wątpliwości co do kierunku, w jakim zmierza Unia Europejska i Polska moim zdaniem powinna być w awangardzie państw, które będą starały się nie dopuścić do stworzenia jednego europejskiego państwa i pozbawienia suwerenności krajów członkowskich. Nie mam żadnej pewności, a raczej, powiem szczerze, obawy przeważają, że Donald Tusk będzie raczej szedł w kierunku ograniczenia suwerenności Polski. Natomiast to wszystko będziemy mogli dopiero poznać, kiedy pojawią się realne decyzje następnego rządu. Ja zakładam, że, przepraszam, że to powiem zdecydowanie i ostro, ta głupota jednak nie będzie realizowana.
Mhm.
To jest czym innym trochę narracja wyborcza, wielkie obietnice, które składali, często z sobą sprzeczne.
Ale mówi pan teraz o, o zmianach unijnych? O czym, panie ministrze? Co jest tą głupotą? Co jest tą głupotą? Czy zmiany na poziomie unijnym?
Tak, zagrożenie, które jest dla państw niepodległych i suwerennych, ale również ja do końca nie rozumiem i proszę wybaczyć, może to jest problem we mnie, jaki program będzie realizowany?
Mhm.
Czy kiedy słyszałem wśród partii, które tworzą, czy, czy ugrupowań, czy też związków partyjnych, które tworzą opozycję, z jednej strony skrócenie tygodnia pracy, ale podwyższenie zarobków, wielkie obniżenie podatków, choćby kwotą wolną, a z drugiej strony wielkie wydatki na sferę budżetową, na nauczycieli, na służbę zdrowia. No przecież to się, mówiąc młodzieżowo, kupy nie trzyma. Co będzie realizowane w takim, w takim razie? Jakie programy będą realizowane? Jeszcze chwilę zaczekajmy i będzie sprawdzam. Na razie każdej władzy trzeba dać jakieś, jakieś carte blanche, przynajmniej na chwilę.
No tak, ale to panie ministrze, to jeszcze mi- miesiące powiedzmy. To na, na ile, panie ministrze? Ile, ile powinna mieć władza? sto dni spokoju?
No ale ta władza, ta władza sama sobie terminy podała, sto dni, sto, sto inicjatyw.
Przecież to nie było gołosłowne. Ja myślę, że to nie są dzieci w piaskownicy, to są politycy, którzy chyba odpowiedzialnie społeczeństwu coś mówili, chyba że to była tylko gra i, i obłuda, a teraz ze wszystkiego będą się wycofywali. No te kilka miesięcy zapewne na początek jest potrzebne, żeby w sposób jednoznaczny powiedzieć sprawdzam.
Panie ministrze, prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński w wywiadzie dla P A P niedawno mówił, że za rok odda władzę w partii, że to będzie jego ostatnia kadencja. Kto powinien zostać jego następcą?
To nie jest pytanie do mnie. Ja za co też dostałem cięgi i w Prawie i Sprawiedliwości, nawet niektórzy moi znajomi, że w ogóle dyskusja o zmianach w Prawie i Sprawiedliwości jest jakimś nadużyciem, że o tym nie powinniśmy rozmawiać, bo tylko Jarosław Kaczyński cementuje tę partię. Ja jestem w tej partii dwadzieścia dwa lata. W swoim okręgu wyborczym wręcz zaczynam być legendą Prawa i Sprawiedliwości i mówię to z, z sympatią dla, dla tej formacji, która wiele dobrego dla Polski uczyniła. Natomiast jeżeli chcemy pozostać jako formacja skuteczna w kolejnych wyborach, zarówno tych najbliższych, aż to będzie pewnie bardzo trudne, ale w wyborach jakiegoś dalszego etapu, to, to musi być jakaś naturalna sukcesja, musi być kierownictwo. Nie może wszystko być związane tylko, tylko i wyłącznie z jednym człowiekiem.
Czyli pan minister mówi odwrotnie niż wielu polityków PiS. To nie jest tak, że tylko z prezesem, panie ministrze, to pan, pan mówi coś przeciwnego niż wielu polityków PiS, czyli nie tyle bez prezesa nie macie szans na zwycięstwo, co z prezesem nie macie szans na zwycięstwo, tak? Na czele partii.
Ja jestem w tej partii od dwudziestu dwóch lat, powtórzę to jeszcze ze względu na braci Kaczyńskich, na ich pewną wizję Polski, Polski konserwatywnej, prawicowej, patriotycznej, która jednak odnajduje się w rzeczywistości, rozumie również zmiany cywilizacyjne, jakie zachodzą.
Mhm.
Bardziej byłem związany z Lechem Kaczyńskim niż z Jarosławem. Chcę wierzyć, że ta partia będzie umiała również odczytywać głosy społeczne. Wydaje mi się, bo tak jak wspomniałem, z jednej strony wizja państwa, którą prezentujemy, i to jest wizja, która się nie zestarzała, a z drugiej strony pewna strategia wyborcza, która moim zdaniem miała szereg błędów i nie przyniosła oczekiwanego y, zwycięstwa do samodzielnego sprawowania władzy. Y, czyli należy również zadać pytanie, czy to mityczne otoczenie prezesa y, było w stanie skutecznie odczytać to, czego obywatele oczekiwali. Wydaje się, że nie, no bo inaczej byśmy wygrali.
To panie ministrze, to po, postawmy przecinek tutaj. Postawmy przecinek, kończymy radiową część Sedna Sprawy. Internetowa dogrywka przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Jan Krzysztof Ardanowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister rolnictwa, doradca prezydenta Andrzeja Dudy jest cały czas z nami. Panie ministrze, mówił pan o kampanii, o strategii Prawa i Sprawiedliwości, o błędach, które doprowadziły do tego, że tracicie władzę. Jakie to są błędy, panie ministrze, przede wszystkim?
Wie pan, ja, ja bym bardzo się cieszył, gdyby w Prawie i Sprawiedliwości y, odbyła się rzeczywiście poważna, merytoryczna debata o tym, y, dlaczego wynik nie jest satysfakcjonujący. Y, ja mogę wskazać z własnego doświadczenia. Przede wszystkim y, przybyło osiem nowych roczników ludzi, w stosunku do których my nie mieliśmy jakiejś istotnej oferty.
Mhm.
Powtarzają mi to wszyscy również na spotkaniach z wyborcami.
Bo wy myśleliście, że oni nie będą głosować, panie ministrze.
Dla tych ludzi, ale dla tych ludzi straszenie Tuskiem to jest mniej więcej takie skojarzenie jak z Wandą, która Niemca nie chciała, albo z jakimiś oddalonymi wydarzeniami historycznymi. I to ciągłe podkreślanie jakiegoś diabolicznego charakteru Tuska, Herr Tusk, tam straszenie Niemcami, tych ludzi, mówiąc wprost, niewiele interesowało. Boję się, że my nie odczuwamy, nie, nie rozumiemy zmian zachodzących w społeczeństwie. To jest może również i problem pokoleniowy. Ja już też coraz trudniej nawiązuję kontakt z ludźmi młodymi, tymi, którzy za chwilę będą decydowali de facto o wszystkich wyborach w Polsce. Również ostrość kampanii to już nie, nie dotyczy akurat młodzieży, która może lubi taki y, twardy język. Natomiast wielu ludzi mówiło, że już nie chce słuchać y, tych wzajemnych połajanek, agresji, wyzwisk. Y, my powinniśmy reagować, y, może po czasie to widać, chociaż ja mówiłem, mam, mam tę przewagę nad innymi, że dokładnie o tym samym mówiłem przed wyborami.
Mhm.
Kiedy byliśmy prowokowani, atakowani, wyzywani y, przez Donalda Tuska, należało powiedzieć, panie, my nie będziemy reagować w ten sposób. Chcemy mówić o tym, co się udało nam przez te osiem lat zrobić. Jest to dużo, ale również uderzamy się w piersi, mówimy o tym, co nam nie wyszło, co chcielibyśmy poprawić. Na pewno by to sprawiło, że wielu ludzi zniechęconych, nie interesujących się za bardzo polityką, ale generalnie zniechęcony do ta- zniechęconych do takiej narracji, poparłoby nas, a nie trzecią drogę, która dostała nie, bonus, ponieważ mówiła o tym spokoju, pojednaniu, o tej wspólnocie, nie mając specjalnie programów jakichś skrystalizowanych, uzyskała chyba wynik lepszy niż się spodziewała.
No.
Dla mnie również problemem, i mówię to też bardzo odpowiedzialnie, z, to wynika i z mojego doświadczenia wieloletniego, znakomi- dużo lepszy wynik można było uzyskać na obszarach wiejskich, również wśród rolników.
Mhm.
Dość powiedzieć, bo to jest zaklinanie rzeczywistości, że poparcie wśród rolników jest podobne jak cztery lata temu, a jak mierzone? Przecież nigdzie w W danych z Państwowej Komisji Wyborczej grupa zawodowa nie występuje. Jedynie przy ankieterze w exit pollu można było powiedzieć, jestem rolnikiem, głosowałem tak i tak. Ale gdyby tym się sugerować, to można, to, to, to jest pewna logiczna konsekwencja. Jeżeli na stu głosujących był jeden rolnik i powiedział, że głosował na PiS, to znaczy co? sto procent rolników głosowało na PiS. No przecież to jakiś absurd. Trzeba się oprzeć na twardych danych z komisji wyborczych, które mówią wprost. W gminach typowo rolniczych do pięciu tysięcy mieszkańców, to jest większość gmin ym, tych wiejskich, rolniczych, straciliśmy w stosunku do czternastego, do dziewiętnastego roku czterysta dziesięć tysięcy głosów. W gminach od pięciu do dziesięciu tysięcy straciliśmy prawie dwieście tysięcy głosów. Te sześćset tysięcy głosów to może były głosy na y, wagę zwycięstwa. Y, frekwencja dużo mniejsza jak w mieście.
No nie, panie ministrze, to nie, nie dałyby jeszcze zwycięstwa, nie dałyby jeszcze zwycięstwa te głosy.
Poparcie dla PiSu ponad dziesięć procent mniejsze jak w dziewiętnastym roku. Już nie mówię o dwudziestym roku, o wyborach prezydenckich, gdzie to był rekord świata i jeszcze kilkaset tysięcy następnych głosów wieś na kandydata Prawa i Sprawiedliwości Andrzeja Dudę oddała.
Mhm.
To znaczy, że nie umieliśmy odczytać faktycznych problemów polskiej wsi, tego, czego od nas oczekiwali. Stanięcia w prawdzie z tym zbożem ukraińskim, poinformowania o tym, kto na tym zarobił, również.
No pan chociażby w Radiu Plus apelował o to do ministra Telusa, żeby opublikował tę listę firm i...
No ale nie było żadnej reakcji, reakcji nie było niestety. Do ostatniej chwili rolnicy oczekiwali jednak pewnych deklaracji trwałości gospodarstw, stabilności prowadzenia produkcji rolniczej, dochodów z gospodarstw, a nie tylko opowiadanie bajek o kolejnych dotacjach do wszystkiego. To się przełożyło na to, że zagłosowali nogami i bardzo wielu z nich na wybory nie poszło.
Panie ministrze, to jeszcze tylko chciałbym do tego wątku wrócić Prawa i Sprawiedliwości. Pan mówi, że wielu działaczy PiS, wielu pana znajomych miało pretensje, że pan ten temat podniósł, że, że w Prawie i Sprawiedliwości należałoby o tej sukcesji pomyśleć. No ale sam prezes o tym mówi. To, to po prostu musi się wkrótce wydarzyć, ta zmiana warty w Prawie i Sprawiedliwości. Bo wczoraj rzecznik rządu w Radiu Z mówił, że no rozpadnie się Prawo i Sprawiedliwość bez prezesa. Pan nie, nie uważa, że, że to jest niebezpieczne dla waszej formacji?
Wie pan, ale my o tym, o tym mówimy od dawna, że tylko osoba Kaczyńskiego spina PiS.
Mhm.
Tak zapewne jest.
A to mit?
Tylko to niech żyje sto lat, niech będzie w znakomitym zdrowiu. Natomiast partia, która chce odgrywać rolę, szczególnie w długim jakimś marszu <clears throat> w kolejnych wyborach za cztery czy za osiem lat, bo o takiej perspektywie również musimy <clears throat> myśleć, musi w sposób naturalny również mieć krąg osób, które w sposób również naturalny, powtórzę to jeszcze raz, są przygotowywane do kierowania, które są sztabem również intelektualnym, nie mogą tylko świecić blaskiem odbitym od tego bardzo charyzmatycznego szefa, jakim jest Kaczyński. O tym trzeba mówić, nie ukrywać i chować głowę w piasek, a jednocześnie mówić o tym, że jakakolwiek rozmowa na ten temat jest zdradą, jest czymś podłym, bo jest jakby złym życzeniem wobec Kaczyńskiego. Ja go cenię i szanuję i tak jak również jego brata, jest może człowiekiem wybitnym, który raz na parę pokoleń się rodzi i to nie jest jakby czołobitna deklaracja, która w PiSie jest zawsze na początku wypowiedzi.
Mhm.
Cenię sobie jego analityczny umysł, ale również trzeba patrzeć na to, że świat się zmienia, że to jest również, chociaż jestem od niego kilkanaście lat młodszy, to jest pewnego rodzaju zmiana pokoleniowa, którą musimy dostrzegać, bo w przeciwnym wypadku będziemy partią, która zapewne będzie miała jakiś udział w scenie politycznej, około dwudziestu, może dwudziestu paru procent i na tym się skończy.
Ale nie będzie rządziła, tak? Ale panie ministrze, ale pan widzi tych kandydatów?
A chcę również powiedzieć jeszcze jeden, panie redaktorze, jeszcze, jeszcze jeden wątek.
No bo jeżeli ma to się za parę miesięcy... Mhm, proszę.
Polska prawica moim zdaniem ma szczególną rolę również w Europie, w Unii Europejskiej. Są pewne oczekiwania, że może my będziemy jednak tą grupą, która głupocie europejskiej będzie jednak dawała jakiś odpór, która będzie w stanie zorganizować prawicę europejską.
Ale głupotą pan nazywa integrację, dalszą integrację, panie ministrze?
To są cele, które, które powinniśmy stawiać sobie również w Polsce.
Głupota to jest dalsza integracja?
Jeszcze raz.
Głupota to jest dalsza integracja, zdaniem pana ministra?
Integracja w związku ze, z różnymi blokami gospodarczymi na świecie jest naturalna, ale to ma być integracja gospodarcza, natomiast nie oddawanie suwerenności Polski.
Krótko już.
Ja zajmuję się, jak pan zapewne wie, bardzo mocno przede wszystkim sprawami wsi i rolnictwa. To jest ta moja domena.
Tak jednym zdaniem już, panie ministrze.
Nie staram, nie, nie staram się wymądrzać na temat sytuacji obronnej, służby zdrowia i tak dalej, i tak dalej. To, co proponuje Komisja Europejska, co jest w głównym nurcie rządów lewicowych w Unii Europejskiej dla rolnictwa, to jest katastrofa. To jest uzależnienie się od żywności z Ameryki Południowej czy z Ukrainy i niszczenie własnego rolnictwa, czyli niszczenie bezpieczeństwa żywnościowego, które jest równie ważne, a może pod wieloma aspektami ważniejsze niż bezpieczeństwo militarne. To co, mamy oddać urzędnikom brukselskim, którzy nie podlegają żadnemu wyborowi.
Panie ministrze, to jeszcze nie raz o tym porozmawiamy. To jeszcze o Unii i rolnictwie będzie okazja porozmawiać, a za to spotkanie bardzo serdecznie panu ministrowi dziękuję. Jan Krzysztof Ardanowski był gościem dzisiaj Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu ministrowi życzę i państwu do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam pana i wszystkich naszych słuchaczy i widzów. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Bóg zapłać, dziękujemy.
Radio Plus. Sedno sprawy.